Zajebie rakierz?
Co? Co powiedział?
Smok się skończył, smok się skończył, smok się skończył, smok się skończył.
Gruby! Drugi. Aj, może być.
O Jezus.
Ale...
Aj, chujowy smoke. Sorry.
Ciu, ciu.
Przeszedł, przeszedł, przeszedł!
Ja pierdolę.
Ja pierdzielę.
Sorry, gruby, sorry.
Kasper, skanuj. Przeszedł, przeszedł, przeszedł!
Przebieg.
W smoku jest synek!
Przeszedł!
Jezu, to ojciec.
Ojciec!
O, pali się jeden i się zjara. O kurwa jego. No bokop to jest jakiś pierdol.
O chuj.
<laughs>
<laughs>
Ała, Jezus, nie
No nie, ojciec.
Gruby! Pistolet i głowa!
Grubego drugiej.
O. Cicho, uspokójmy się. Synek do przodu, bo ojca ojciec idzie.
Poluję rozwagę.
Do przodu, do przodu, synek. Obity jest ojciec na zygzaku.
Ajajaj, przyszedł, obity.
Ała, przez fotel.
Dobra, ugrasz to, ugrasz to. Obici są po lewo i po prawo jest.
Oj. Aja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 j, karamba!
Synek, kurwa.
A, bo te kiks.
Syn.
No to...
Po chuj się odzywałem.
No tak.
Dupę. I tak bym przegrał, i tak bym przegrał.
Tak to nie możesz myśleć.
Tak, jesteś zwycięzcą, tak?
Raszujemy wszyscy, każdy idzie gdzie chce.
Dobra, dobra.
A jak ja nie chcę?
Idę z ojcem.
O nie.
Kto tu idzie za mną? O.
Oddam wuja. Dobra, nie bita.
Pokaż dupę, ojciec.
Bur. Aha. Bur.
Chodź, wchodź, wchodź. Leć. Idę.
Tam jest jeden Kasper. I dead. Where is he?
Mamy w grupie Batmana.
<laughs>
<laughs> W pudle na tym, w garażu siedział na pudle i patrzył w waszą stronę.
He's on the pudle.
Na pudle jestem, w garażu.
<laughs> Dobre. To było dobre.
O chuj, ojciec, co?
Co tu się stało? Ja pierdolę.
On tam na gloku.
Czekaj, osuń się, synek, osuń się. <laughs> Wypierdolę granatem to wszystko.
Co za debil.
Ojciec, odsuń się, wypierdalaj się granatę.
Tak.
O chuj.
No, no,
Wuja, to było o tobie. <laughs>
Smoke jest?
Nie, jest, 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 jest,
o Jezus, ale zjebałem.
Kto rzucił tego smoka?
jest.
Gruby chyba.
Ja.
A. Chodź, będą wchodzić. Brawo, Kacper.
Jeszcze nie ma smoka.
Kapcer.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Znaczy ja wiem, wybiegł. Ała, Boże.
Pilnuj tam, ja popatrzę tu. A kurwo jebana!
Aaaa! Minus 60.
Matka 3000.
O Jezus! Maria S6X.
Tą rundę można podsumować jednym sposób. XD. I w chuj pistoletów.
To jest 21. litera alfabetu greckiego i czwarta litera.
Trzy. Matka?
Co? Co?
<laughs>
Co?
Chcesz się zamienić?
Co?
Nie, jakby ci to powiedzieć. Jakbyś spojrzała w lustro, to by się ciemniej zrobiło.
Kurwa. Jakbym kliknął B, to bym zobaczył murzyna po prawo.
To byś się nie widziała, nieodblokowana postać.
Dobra, panowie, bardzo ważna runda. Gramy, jakbyśmy przegrywali 0-9.
A, <laughs> to...
Muszę się skupić.
A to chuj, to psychiatriki.
Dobra. To po chuj ja gram w tą grę.
Ja pierdolę, ale pierdolacie.
Był?
Ała, ty wuja, uważaj.
Kurwa, był.
Był.
Chodź, synku, idziemy, napierdalamy, synek. Raz, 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 na zdrowie.
<laughs> Bless you.
Na zdrowie.
Aciu. Ej, ej, halo, żyje, nie żyje?
Schumacher.
Bartek, usuń.
Kurwa, ile ich tu jest?
Co tu Sata robi kabel?
Żyje, nie żyje, żyje.
Jeden nam idzie, jeden nam idzie.
Chuja widzę.
Jalamice, o, brawo.
Trzymaj się, Bartek.
Chodź.
Się amo skończy zaraz.
O Jezus, fucking Michael Schumacher. Chodź, chodź, synek, chodź, chodź, morduj. Synek, szybciej tym kursorem! Szybciej, no, cokolwiek!
<laughs> Zablokowałeś!
Po co przeładowujesz, jak to ma 20 amunicji?
20 pocisków, Bartek, po 10 na łapę.
O Jezus, on wie, że tu idziesz. Dawaj, dawaj!
Jak dzik w sosnę, Michaela Schumachera.
Ale leci, ale leci, widzicie go?
On jest Schumacher, ty jesteś narty.
Tak szybko biega, że kroków nie słychać. Dawaj, Bartek, w lewo, lewo! <laughs>
Nóż! No wytłumacz mi jedno. Co